Zdecydowanie najgorętszym tematem ostatnich dni jest ten oto zawodnik, czyli PlayStation pięć Pro. Zatem aby wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o PlayStation trzy. Serdecznie zapraszam. Spokojnie, obiecuję, że najnowsza konsola Sony również się u nas pojawi, jednak jako że dziś wypada osiemnasta rocznica trójki, po prostu nie mogłem sobie odmówić szansy na uhonorowanie sprzętu, który kilkanaście lat temu wprowadzał nas w zupełnie nową jakość elektronicznej rozrywki, ustalając jednocześnie standardy, które nawet dziś ciężko wyraźnie przeskoczyć. PlayStation trzy zadebiutowało odpowiednio jedenastego i siedemnastego listopada dwa tysiące szóstego roku w Japonii oraz Ameryce Północnej, a następnie w marcu dwa tysiące siódmego doczekała się swojej premiery w Europie. Konsola ta jednak od samego początku nie miała lekko, ponieważ jej poprzednik w postaci P S dwa wciąż bił wszelkie rekordy popularności, sprzedając się na tyle dobrze, że jego produkcję przedłużono aż do dwa tysiące trzynastego roku. Spowodowało to, że Japończycy w kontekście stworzenia następcy musieli zmierzyć się nie tylko z ogromnymi oczekiwaniami fanów, którzy pragnęli co najmniej powtórzenia tego spektakularnego sukcesu, ale i faktem opóźnienia samego sprzętu względem konkurencji, której wydany niemal rok wcześniej Xbox trzysta sześćdziesiąt był prawdziwym ogólnoświatowym hitem sprzedającym się jak ciepłe bułeczki. Pierwszy model sprzętu, nazywany pieszczotliwie Fatem, dostępny był w dwóch wersjach do wyboru z dyskami o pojemności dwadzieścia lub sześćdziesiąt gigabajtów. Na szczególną uwagę zasługuje zwłaszcza opcja bogatsza, która poza obszerniejszą pamięcią dysponowała również czytnikiem kart flash oraz możliwością połączenia poprzez Wi-Fi. Każda z nich oferowała zaś cztery porty U S B oraz wsparcie dla nośników Blu-ray, które to zresztą ostatnie rozwiązanie stanowiło bardzo odważne posunięcie, jako że komponent był drogi w produkcji, a stojąca za nim technologia dopiero co raczkowała w świadomości konsumentów. Tutaj trzeba jednak mieć na uwadze, że podobny manewr zastosowano już przy okazji PlayStation dwa, które w swoich pierwszych tygodniach, a nawet miesiącach istnienia stanowiło jeden z najpopularniejszych i najlepszych odtwarzaczy D V D. Kompatybilność z poprzednią generacją, nie zapominając oczywiście o japońskim pierwowzorze, to również jedna z mocniejszych cech pierwszych modeli wydanych na rynek europejski, pod warunkiem, że nie kupiło się egzemplarza z czterdziestogigowym dyskiem. Ten bowiem pozbawiony był całkowicie układów Emotion Engine oraz Graphics Synthesizer, które odpowiadały za emulację. Jednak warto dodać, że bez względu na model czy też jego rewizję, wszystkie P S trójki wspierały gry z PlayStation jeden. W każdym razie ambicje Sony sięgały daleko, a ich najnowszy sprzęt, przynajmniej w teorii, miał być najlepszy i najpotężniejszy na rynku.
Chęci do stworzenia marki premium ujawniały się bowiem już po samym wyglądzie urządzenia, które było ogromne i ciężkie na blisko pięć kilogramów, a do tego jeszcze wykończone na wysoki połysk oraz opatrzone ekskluzywnie wyglądającym logo w czcionce kojarzącej się ze Spider-Manem. Wchodząc zatem do mieszkania nabywcy takiego cuda, już z daleka było widać, że jest on człowiekiem nowoczesnym i zamożnym. Konsola wszak prezentowała się wybornie, a do tego najeżona była nową technologią, taką jak czujniki dotykowe zamiast standardowych przycisków, czy obsługę H D M I i Full H D. Japoński koncern poszedł zatem zdecydowanie w jakość, poprzez którą chciał utwierdzić wszystkich w przekonaniu, że na ich produkt warto było poczekać. Zadbano o to również poprzez zainwestowanie ogromnych środków na stworzenie innowacyjnego procesora Cell opracowanego wspólnie z I B M i Toshibą. Ten cechował się jedną z najwyższych mocy obliczeniowych dostępnych na rynku, z potencjałem na wygenerowanie grafiki nawet lepszej niż na Xboxie, jednak jego architektura była na tyle skomplikowana i trudna w programowaniu, że mało kto posiadał wiedzę i umiejętności, żeby z tego skorzystać. Co gorsza, konsola pobierała też bardzo dużo prądu i była mocno awaryjna, o czym z pewnością przekonali się wszyscy gracze, którzy doświadczyli legendarnej żółtej diody śmierci. PlayStation trzy, w zależności od wybranego modelu, było również znacznie droższe od konkurencji, a jego nowe I P na start nie poradziły sobie najlepiej w starciu z takimi hiciorami jak Viva Piñata czy Gears of War. Dodatkowym problemem było również wysoce rozwinięte piractwo, które błyskawicznie złamało zabezpieczenia Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a jako że z P S trzy już tak łatwo nie było, przyczyniło się to do jeszcze większej przewagi Microsoftu. Ostatecznie włodarze Sony nie uniknęli też kilku wpadek wizerunkowych, jako że niepotrzebnie reklamowali swoje dzieło jako dobro luksusowe premium, a nie konsolę do gier dla każdego gracza, podkreślając w wywiadach, że klienci powinni być gotowi zapłacić wyższą cenę za luksus posiadania ich sprzętu. Osoby odpowiedzialne musiały zatem pójść po rozum do głowy i szybko wykombinować coś, co odwróciłoby ich niekorzystną sytuację, dając jednocześnie szansę na nadgonienie blisko dziewięciomilionowej różnicy w liczbie sprzedanych sztuk. Ocieplenie wizerunku przyniosła strategia obniżania ceny oraz wypuszczenie nowego wcielenia konsoli, która była około trzydzieści procent mniejsza i jakieś dwa kilogramy lżejsza od pierwowzoru. Model potocznie znany dziś jako Slim zrezygnował też z błyszczącego wykończenia na rzecz matowej obudowy, dzięki czemu nie była ona już tak podatna na zbieranie odcisków czy zarysowania, a czujniki dotyku zastąpiono przyciskami fizycznymi. W tym czasie na P S trzy zaczęło też pojawiać się mnóstwo fantastycznych tytułów ekskluzywnych, które zachwycały swoją jakością. Produkcje takie jak Uncharted, Killzone dwa, Gran Turismo pięć, Little Big Planet, Infamous czy God of War trzy zbierały właściwie same najwyższe noty w prasie, przyczyniając się tym samym do pozyskania powszechnego uznania wśród graczy oraz trafienia do szerokiego grona odbiorców. W dwa tysiące dwunastym roku zaś pojawił się jeszcze mniejszy Super Slim, który pozwolił na dalszą redukcję kosztów, a także obniżenie swojej ceny detalicznej.
Finalny wygląd linii PlayStation trzy znacząco różnił się zarówno od swojego pierwotnego konceptu, jak i odchudzonej wersji wydanej po latach. Konsola zesmuklała bowiem o kolejne dwadzieścia procent w porównaniu do swojego poprzednika, a do tego zeszła na wadze do dwóch kilogramów, przez co w konfrontacji z oryginalnym luksusowym Fatem przypominała niemal zabawkę od Chińczyka. Jeżeli chodzi o wygląd, japoński koncern zdecydował się tu na dość kontrowersyjny, żłobkowany design z błyszczącymi elementami po bokach. Jakość użytych materiałów również była zauważalnie niższa, natomiast mieszane uczucia wzbudzała wysuwana niczym w perelowskiej szafie górna część obudowy, która odkrywała czytnik Blu-ray. Podobnie zaś jak w przypadku podstawowego Slima, urządzenie to sprzedawane było w różnych wariantach i wersjach kolorystycznych. Idea stojąca za wydaniem tego modelu była natomiast jasna i klarowna. Sony chciało przedłużyć cykl życia swojego sprzętu w ramach siódmej generacji, a zarazem maksymalnie obniżyć koszty jego produkcji celem zachęcenia do zakupu wszystkich niezdecydowanych do tej pory graczy oczekujących już powoli na premierę PlayStation cztery. Atutami nowej konsoli, poza oczywiście jej zmniejszonymi gabarytami, były przede wszystkim niższa i atrakcyjna cena, jeszcze mniejszy pobór mocy oraz cicha kultura pracy. Co ważne, Super Slimka w żaden sposób nie straciła też na oferowanej wydajności, a do tego stała się znacznie bardziej praktyczna, tracąc jednocześnie status produktu klasy premium. I choć mogę się tym wyrażeniem komuś narazić, wydaje mi się, że jest to świetne odświeżenie, które najlepiej spełnia się w roli wersji odchudzonej. PlayStation trzy to jednak nie tylko różne modele i rewizje sprzętowe, ale i wiele dodatków czy akcesoriów, które sprawiały, iż system ten stawał się prawdziwym centrum rozrywki w każdym domu, w którym się znajdował. Dla przykładu, już wtedy istniała możliwość gry zdalnej poprzez sparowanie swojej stacjonarki z P S P lub PlayStation Vita i choć liczba tytułów, które obsługiwały te funkcje, była mocno ograniczona, co sprytniejsi fani bardzo szybko znaleźli sposób na odblokowanie możliwości odpalenia pozostałych produkcji, zyskując tym samym mobilny dostęp do całej biblioteki, jaką posiadali. Prawdziwa rewolucja w komforcie grania dosięgnęła również samego kontrolera, który wreszcie uwolnił się od ograniczeń nakładanych przez okablowanie, oferując w pełni bezprzewodowe doświadczenie. Co ciekawe, pierwotny koncept tego akcesorium znacznie odbiegał od wersji komercyjnej i przypominał coś na wzór futurystycznego bumeranga. Na szczęście Sony ostatecznie zrezygnowało z tego projektu, dołączając do konsoli bardzo zgrabnego i lekkiego pada Six Axis, który wprawdzie ze względów licencyjnych pozbawiony był jeszcze wibracji, ale za to posiadał całkiem niezły żyroskop wykrywający ruchy i przechyły w sześciu osiach. Drgania kontrolera pojawiły się oczywiście wraz z DualShockiem trzy, który podobnie jak jego poprzednik stanowił niemal idealną kopię urządzenia z poprzedniej generacji, jednak z tą różnicą, że przycisk analog zastąpiono okrągłym logiem PlayStation, a z tyłu obudowy umieszczono port U S B mini. Pomimo generalnie udanej konstrukcji, jedną z najczęstszych jej wad była spora awaryjność oraz krótkotrwała żywotność baterii, która na pełnym ładowaniu przy dużej intensywności grania wytrzymywała maksymalnie do kilkunastu godzin zabawy. Na szczęście Japończycy byli wyjątkowo tolerancyjni w kwestiach podłączenia kontrolerów third party, dlatego też nie stanowiło żadnego problemu aby sparować sobie gamepady pozostałych producentów lub też skorzystać z jakiejś taniej i łatwo dostępnej podróbki. P S trzy oczywiście też nie mogła pozostać bez odpowiedzi na Kinecta, to też w dwa tysiące dziesiątym roku wypuściła na rynek konkurencyjne PlayStation Move. Zestaw docelowo składał się z tak zwanej różdżki, za pomocą której wykonywaliśmy gesty odpowiadające różnym czynnościom w grach oraz kamerki PlayStation Eye, która odczytywała ruchy użytkownika i przenosiła je na ekran w jakości H D T V. Tak się składa, że ostatnio miałem okazję testować obie technologie i choć do tej pory byłem zdecydowanie za kamerką Xboxa, muszę przyznać, że Motion Controller jest o wiele bardziej precyzyjny w śledzeniu małych ruchów, a do tego nie wymaga aż tak dużej przestrzeni i konfiguracji jak jego konkurent. Ponadto historia pokazała, że sprzęt ten o wiele lepiej przetrwał próbę czasu, wspierając kolejne generacje oraz wykorzystując wiele ciekawych akcesoriów, jak specjalna kierownica, pistolet, a nawet wielgachny bajerancki karabin. Oczywiście można było sobie do tego jeszcze podłączyć zestaw mikrofonów do karaoke, klawiaturę i myszkę, osobną klawiaturkę odpinaną do pada, zestaw dla D J-a, zestaw dla perkusisty, gitarę, bazery, T V tunery i jeszcze wiele, wiele innych ciekawych rzeczy. Naprawdę było w czym wybierać i chwała w tym wszystkim Sony za to, że nie zraziło się początkowo słabym startem konsoli, wspierając ją na tyle długo, żeby ostatecznie nieznacznie, ale jednak wygrać wojnę o miano króla siódmej generacji z Xboxem. To tyle, jeśli chodzi o moje wspominki. Mam nadzieję, że wy również podzielicie się własnymi w komentarzach pod filmem, tymczasem ja żegnam się z wami i zapraszam was do oglądania pozostałych materiałów na kanale. Na razie.